Siema, witam was już w pierwszym odcinku w FIFA 14 Demo. No. Z tej strony w ogóle tak Duszek, dawno już nie nagrywałem. I właśnie przepraszam was za tą długą przerwę. Chciałbym wam to wynagrodzić jakoś. I właśnie będę kupował teraz FIFA 14 i pomyślę, jak będzie chciał się nagrywać, jak da mój komp radę, to będę nagrywał FIFA 14. A tutaj już gramy w demo FIFA 14 normalne, nie z patchami żadnymi. Gramy ja Borussia, a komputer Tottenham. No ogólnie to FIFA 14 już mnie tak podjudza, ale będę mógł dopiero w nią pograć po premierze, ponieważ moja mama ma wypłatę dopiero po premierze i mam pecha trochę małego. No. I tak ogólnie to jeszcze nie wiem, co powiedzieć. Ustawiam tutaj skład. Są tutaj nowe postacie, takie jak Mkhitaryan, Sokratis, czy na przykład, nie wiem, to był w Aubameyang, tylko że na ławce. <laughs> Aubameyang znaczy, nie na ławce, no teraz na ławce. I gramy na zawodowcu, minut 3, bo nie można przedłużyć. Takie jest demo tej FIFA. No i tutaj moja ulubiona chyba gra treningowa, czyli strzelanie z rzutów wolnych i takie LOL. Piszczek ma dobre rzuty wolne, ja to wiem, <laughs> tutaj wywnioskowałem właśnie z tego. No popatrzcie, tak poprzeczki napieprzać, no naprawdę w prawdziwym życiu nie umiem tyle poprzeczek z rzędu. No i tutaj właśnie się nauczyłem to robić i właśnie tak lubię w to grać. To jest moja ulubiona gra przecież treningowa. No. Seks. I tutaj właśnie są tylko 4 tarcze do zbicia. 4 zbiłem i koniec. W FIFA 14 są właśnie nowe gry na arenie treningowej właśnie. To jest właśnie fajne.
Welcome to EA Sports live coverage of this friendly.
A po drugie, przepraszam, po którejś tam, nie wiem czy po drugie, czy nie wiem ile tam.
Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith. Hello, everybody. I'm Martin Tyler.
Po drugie to przepraszam was za mój głos, bo mam trochę zachrypnięty dzisiaj.
This is the Nou Camp. Welcome to you all. This match features Borussia Dortmund against Tottenham.
Właśnie tak trudno mi jest coś nagrać.
Tutaj już zaczynam grać mecz.
Gareth Bale.
No tutaj niestety ten mecz nie był dla mnie dobry, bo to mój dzisiejszy pierwszy mecz w tym dniu.
Atsu Ekota on that cross season. Cope with by the defender. And it could be for Tottenham.
Nagrywałem go dziś około 6 rano.
That's a wonderful pass. This is the chance.
Żeby mieć właśnie coś wam tak.
And the shot's on. And that could have been better if it had fallen to his other foot.
Właśnie moja... No i teraz będę wam się tłumaczył.
Yeah, we say that so often, but he didn't have time to shift it.
Moja ta długa przerwa, która trwała, nie wiem ile to było, półtora miesiąca chyba, była spowodowana tym, że chciałem zaczekać, aż będę miał 200 wyświetleń na kanale.
He's kept the ball after a good first touch. Can he turn away from the challenge here? Błaszczykowski. It takes a lot to take on Bayern Munich, but for a couple of years, Borussia Dortmund were able to do that, weren't they? I suppose they paid a price in the end when the Champions League final went against them, but it was mighty close.
I właśnie wczoraj mi do tego dotarło i zaczynam znowu nagrywać.
It was.
Dziękuję wam bardzo za tych trzech widzów, co doszło.
And Jurgen Klopp, one of the best emerging coaches in Europe.
No, już byli chyba raczej, nie wiem.
The referee has awarded this free kick.
Ale wiem, że jakoś tam są moi trzy <laughs> widzowie, 200 ileś tam wyświetleń na 5, nie jestem pewien.
Yeah, just another thought on Borussia Dortmund. They fantastic to be such a thorn in Bayern Munich's side for a couple of years, even right to the Champions League final in the 12-13 season as well.
Ogólnie co do serii, to na razie będę parę meczy nagrywał z FIFA 14 demówki.
And Jurgen Klopp's the man behind all this, isn't he, in terms of coaching anyway? Yeah, he is. He's managing.
To będzie na razie moja taka poboczna taka gra, którą będę nagrywał.
Pushed away by the goalkeeper.
FIFA kariera w FIFA 11 będzie nadal. Kariera Arsenal Londyn, jakby ktoś zapomniał.
And that's a difficult situation for the attacker because the defenders just dominated him.
No i co by to jeszcze powiedzieć? A właśnie. I to jeden taki minus, że będzie nowy świat z Minecrafta.
Jan Vertonghen.
Nie będzie Minecraft w innym świecie, ponieważ Minecraft mi się ostatnio zawieszał ciągle, był blue screen, biały obraz z napisami i mi się ciągle zawieszał, musiałem usunąć i na nowo wgrać.
Moussa Dembele. Towards Bale. Surely! They've been saved, the defending team, by that offside flag. I think he was on, but when they look at the replays after this match, they'll realise the official made a good call there.
I wgrałem i usunąłem przez przypadek save'y i w ogóle te wszystkie mody, co tam były.
And they've cut it out.
No i bardzo was za to przepraszam, ale <laughs> nic nie mogę już z tym zrobić.
Tackle goes in. Here comes Clint Dempsey. Good position. They've worked this attack very well into quite a dangerous position now.
Save straciłem i będzie stracony już w ogóle.
And it's out of harm's way.
Nie odzyskam go już raczej.
Emmanuel Adebayor! He's blocked it there. Oh!
Są jakieś tam programy, ale to już nie ma sensu nawet. Wolę już nowy zacząć.
Oh, the defender cut that out in the nick of time.
Świat no, nadal na Minecrafcie 1.5.2, bronią karną 1.6 ileś tam.
Some options now for the pass. Brilliant opening. Dempsey! Oh, that's a great goal.
No i tutaj pierwsza bramka Clinta Dempseya, który przeszedł z ligi angielskiej do MLS, czyli ligi amerykańskiej.
And a great start. Perfect shot. Terrific contact. Wonderful goal. Well, the power on the header just made it impossible for the keeper.
To jest takie wytyfy lol za 8 milionów tam.
And I gave the keeper no chance, Martin, did he? And look at the neck power, the muscles he put into that, really connected with him firmly.
Jakieś Sunders, coś takiego.
A ogólnie to nie wiem, co by jeszcze tu powiedzieć.
Adebayor.
Lato się skończyło, mam teraz, nie mam już wakacji, mam czas
What a very well-timed tackle. Robert Lewandowski. Here's Walker.
roku szkolnym.
Aaron Lennon.
No i będzie trochę teraz mniej filmów.
A timely challenge.
Filmy nie mogę wam tak powiedzieć od razu, kiedy będą, bo sam nie wiem, kiedy będą.
That's a fine tackle.
No i nie wiem, co tu jeszcze powiedzieć. Może jeszcze wypowiem się trochę o FIFA tej 14. No a jak widzieliście przed chwilą, właśnie Błaszczykowski tak podał dziwnie, jakby na oślep, nie wiem dlaczego, do nikogo, do powietrza.
And he's dispossessed. That's half-time. Signalled by the referee. 1-0 the half-time score. First half has been quite tense here, reflected in the everything set for the second half.
Ogólnie to nie wgrywam sobie na razie żadnych patchów, może później, tak gdzieś jak wyjdzie FIFA 14.
Marco Reus. The defenders come in well here.
Patche, no to dema, takie nowe patch do dema.
Timed his approach and got the ball.
W tych patchach w ogóle dodają nowe drużyny, jakiś tam stadion, nie pamiętam już jaki.
Sandro. He's got space. And in he goes with the tackle.
Można zwiększyć czas gry, ale to w innym patchu. Ogólnie ostatnio miałem ten patch 1.0.
Emmanuel Adebayor. Adebayor's just put it out of play.
No, ale już nie mam go, musiałem przeinstalować FIFA, ponieważ miałem z nim bardzo duże problemy. Włączałem FIFA, od razu mi się włączała i nic mi się nie pokazywało.
Gareth Bale.
No i właśnie mogę w nią grać, a teraz już mogę normalnie.
Sandro. And that's a very successful slide tackle.
No ogólnie jak jakoś będzie słaba tego filmiku, to jest głównie wina w Camtasia Studio, ponieważ nie ogarniam już tego programu za bardzo.
Great opportunity. That's really well done.
Muszę w końcu go ogarnąć.
Good defending.
Muszę sobie przypomnieć, jak go się ogarniało. Ogólnie. No co by tu jeszcze powiedzieć?
Well, it might be a good idea just to get a fresh player on, cement their position as they look to hold on to this lead.
Będzie jakaś nowa seria. Na pewno będzie jakaś nowa seria, żeby nie przynudzać się tylko dwoma seriami. Jakaś ta poboczna trzecia, ale to chwilowa.
He's in the clear. Here's the chance.
FIFA 14 może będzie, ale to dopiero
I wouldn't have thought he could have put it that far wide from that position.
Well, I'm just having a look at the replay.
w październiku gdzieś tak 11, 10, 12, coś w tych okolicach.
Whether it did take a bobble, he'll be hoping it did.
Marco Reus. Tackle here.
Co by tu jeszcze powiedzieć? Co by tu jeszcze powiedzieć?
Gundogan. And the player working hard to stay in possession.
No, to tak.
Robert Lewandowski. Okay. Change of possession here.
Moglibyście... O, wiem.
That's neatly done. Challenged by the defender.
Jakbyście chcieli, żebym nagrywał sobie filmy...
Very good. Hummels.
O, tutaj przepraszam was
It's looking good, this move.
za ten stop taki w...
Well, they could have done it, but it hasn't worked out that way.
No jak to się nazywało? Jezu, duszy, ogarnij się.
Here comes Clint Dempsey.
No, ta wycinka taka. No, przed chwilą była taka wycinka.
Challenges for the ball.
No, przepraszam was za nią.
Well, we're in the dying embers of the game, but it's still anyone's match.
No i ogólnie chcecie, żebym coś nagrywał z PSP, to musielibyście mi nagrać poradnik.
Oh, he's beaten his marker. To reach for it, slid in for the tackle.
Jak wgrać Remote Joy Light
Ball goes out of play here quite clearly. An attempted pass, not a good one.
B10, coś takiego na przeróbkę niech chyba to było taki program, jest chyba taki program.
And this is going to be a change here for the team that is leading. And it's clearly a tactical one to try and cement.
Kolega mi mówił, że to jest program jakiś tam i można tego też zainstalować.
Great chance! And he's got to shoot!
Chyba to było B10 lub C10, nie pamiętam już to za bardzo.
Time is ticking away here. 4 minutes to go.
No i co by tu jeszcze powiedzieć?
Brilliant opening. Instant judgment and movement by the goalkeeper.
No i ogólnie mogę dla was nagrywać
Well, his starting position was very good and he showed a nice bit of pace to get out there.
wszystkie gry, jakie byście tylko chcieli. No, byłoby i tam do wyboru z 3 max. No bo ja mam teraz ten program i mogę sobie ściągać gry z neta. Wiem, pirat, yeah, pirat duszy.
Has coped well with that cross.
Fajnie być piratem, ahoj. Ahu.
And the referee has now called the halt.
No i ogólnie już się zbliżamy do końca. No i co by tu jeszcze powiedzieć?
Well, a friendly game that's ended in defeat for a team that obviously came here trying to win the game and maybe at times thought they were going to win it, but they've ended up losing it.
No tutaj ładnie nawet zrobione to menu pomeczowe. No jedyną bramkę zdobył Clint Dempsey.
Yeah, I don't know if they took it a little bit too easy.
No i ogólnie już z wami będę się żegnał, tak jak kiedyś.
Didn't seem to start the match very brightly, and they couldn't pick up that tempo.
No i cześć i czołem, kopytka z rosołem, żegnam was Duszek.
So it's full time. The final score, 1.
No i cześć.